Dzisiaj prezentujemy Wam jodełkę, która ma już cztery lata, jest na, ona na naszym wejściu do salonu. Przeżyła już nie jeden kamyczek, nieraz sól, nieraz śnieg, nieraz deszcz. Wszystko, co tak naprawdę mogło po niej przejść, na niej jest. Pokazujemy Wam tutaj też to, że podłogi winylowe da się porysować, ale że są jednak bardzo trwałe. A w dzisiejszym filmie przedstawimy Wam coś, co y, może naprawić taką porysowaną jodełkę. Obejrzyj ten film do końca, a zobaczysz efekt przed i po. Nie czarując Was wcale, chcę Wam pokazać, w jak trudnych warunkach ta podłoga rzeczywiście się przez ostatnie cztery lata znajdowała. A mianowicie to, że trwa tu cały czas budowa, jest tu wszędzie piasek. Naprawdę są to trudne warunki dla takich podłóg, których nigdy nie będzie się raczej tak w domu używać. Ale jest to ekstremalny test, który pokaże nam, czy rzeczywiście możemy małym kosztem naprawić tak solidną jodełkę. Zabieg, który będziemy dzisiaj robić, jest to produkt Pallmanna Refresher Set, który jest też w naszej ofercie. Będziemy próbować usunąć optycznie wszystkie rysy, które znajdują się na jodełce COREtec'a, którą rzeczywiście widzieliście przed chwilką. Wybraliśmy dwie deski, okleiliśmy je dookoła taśmą, tak żeby efekt był jak najmocniej widoczny. I zobaczcie, ta podłoga jest teraz porysowana, te rysy teraz bardziej widać, bo jest brudna. Jak to wyczyścimy, to ryski trochę znikną i potem odtłuścimy całą podłogę oraz zastosujemy ten środek i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Najpierw do przeczyszczenia podłogi używamy specjalnego płynu COREtec, który bardzo głęboko czyści tą podłogę. W kolejnym etapie przeszlifujemy, zmatowimy całą podłogę. Teraz nakładamy parę, parę kropelek tego roztworu. No, może trochę za dużo. I wcieramy tą czerwoną gąbeczką. I tak na razie zostawiamy to na pięć do dziesięciu minut, aż się powłoka utwardzi. A teraz utwardzoną powłokę polerujemy bawełnianą szmatką, czyli ścieramy nadmiar. A teraz sprawdźmy efekt końcowy. Dobra, odklejamy taśmę. Dobrze, to co tutaj widzimy, to jest deska przed regeneracją, a zaraz obok mamy deskę po regeneracji. Większość rys została zniwelowana, ewentualnie efekt lepszy można uzyskać po ponownym nałożeniu powłoki, ale większość rys optycznie rzeczywiście zniknęła. Reasumując, większość rys zniknęła. Jest to produkt do odświeżania podłóg i do niwelowania rzeczywiście widocznych zarysowań i to działa. Jednak nie możemy oczekiwać, że ta podłoga będzie jak nowa. A link do tego produktu znajdziecie poniżej w opisie.